83% młodych ludzi czuje się samotnych. 20% osób, które przychodzą na studia, rozwija się dalej w tym kierunku. Po studiach. To są jakieś fakty, ale o tym dzisiaj nie będziemy mówić. Powiem Wam natomiast o tym, w jaki sposób możecie przyciągnąć uwagę publiczności. Podam Wam dzisiaj kilka elementów. Po pierwsze, to jest procentowość, czyli jakieś tabelki, jakieś wykresy, jakieś suche fakty. To na samym początku może przyciągnąć publiczność, ale później, po chwili, szybko spada. Kolejnym aspektem to jest, jak się czujesz ty sam na scenie. Jak wyglądasz? Czy masz krótkie spodnie, czy masz bluzę, czy wyglądasz schludnie i elegancko? To może porównać do tego, jak ci będą odbierać. Jeśli bym dzisiaj wyszedł tutaj w garniaku dla was, to byście pomyśleli od razu, oho, coś będzie ciekawego. Jakbym przyszedł jeszcze mniej ubrany, na przykład w krótkich spodenkach, nie wiem, nawet miałbym tutaj dziurę, to byście stwierdzili, o, przyszedł z miasta, jeszcze nie zdążył się pójść do domu, się przebrać i przyszedł do was mówić. To jak wyglądamy, to jak mówimy, to jak się czujemy pewni na scenie, pozwoli lub nie pozwoli przyciągnąć uwagę publiczności. Krokiem numer 3 jest klamra, którą się stosuje podczas swojej wypowiedzi. Czyli wspominamy o czymś, tak jak tutaj świetnie Kamil to zrobił, kończąc wstęp powiedział daną wiązankę, powiedział ok, ale do tego wrócimy zaraz. Teraz zaprosimy osoby funkcyjne. To jest klamra, którą rozpoczynasz i kończysz. To pozwoli, że ludzie będą myśleli, będą mieli w głowie, on gdzieś dokądś dąży, my razem z nim idziemy do tego celu. Tak samo jak moim celem jest dla Was dzisiaj przedstawienie Wam kilku aspektów, jak przyciągnąć publiczność do siebie i jak uwagę ją skupić na sobie. Ale to nie jest wszystko. Jest jeszcze wiele innych aspektów, tak jak granie ciszą, jak na samym początku przyszedłem stąd tu, po czym wróciłem na sam środek.
Czy mieliście tak kiedyś, że wasza publiczność bądź wy na jakimś wykładzie spaliście, bo was to nudziło? Kto z was tak miał, to ręka do góry. Okej. Można powiedzieć, że prawie wszyscy, jak nie większość. To jest kolejny punkt, czyli aktywizacja publiczności. W taki sposób, aby osoby, które ciebie słuchają, miały z tobą jakąś interakcję. W taki sposób, aby one słyszały ciebie, nie zawsze nie muszą coś powiedzieć. A jak my jesteśmy na scenie i mówimy do kogoś, to czasami warto zobaczyć, czy jeszcze cię słuchają. Albo zadać im pytanie, nad którym oni mogą się sami sobą zastanowić. Kolejnym aspektem, już szóstym, będzie coś takiego jak wizualizacja. Czyli wizualizację można podzielić na kolejne trzy aspekty. To, co słyszymy, to, co widzimy i to, co myślimy. Gdybym wam puścił na samym początku fragment muzyki, myślę, że każdego z was by to na samym początku zaciekawiło. O czym i co to za muzyka? Gdybym pokazał wam prezentację, to byście skupiali wzrok swój na początku na prezentacji, później na mnie. To, co słyszymy, to, co widzimy. Ale jeszcze jest jedna rzecz. To, co mamy w głowach u siebie. Czyli pytania do was, albo gdy możecie też zrobić takie coś, żebyście zamknęli sobie oczy i wyobrazili jakąś rzecz. I opowiedzieć daną historię, która się w jakiś sposób toczy. To też pozwoli wam skupić uwagę i powiedzieć coś wartościowego, co chcecie, aby wasi odbiorcy, wasi słuchacze zapamiętali i poszli do przodu. Ostatnim punktem, który chciałbym dla was dzisiaj poruszyć, to jest cytat. Cytatów jest multum. Ja teraz coś powiem, ktoś może scytować moje słowa. Później osoby, które nas oceniają, ekspert do spraw mowy, później podejdzie i powie, powiedziałeś to, to i to. Tak i tak. Lepiej jest w inny sposób powiedzieć. To są cytaty. Jak się da, jakie cytaty pozwalają zwrócić uwagę publiczności.
Pytanie jest teraz takie, czy warto je wszystkie w krótkich wystąpieniach dawać? Moim zdaniem nie wszystkie. Dlaczego? Bo jak mówię przez te 7 minut, ja nie zrobię wam wszystkich tych wizualizacji, bo wy będziecie w pewnym momencie już macie, o, coś znowu, coś znowu. Zabodźcowani będziecie, przebodźcowani. Jeśli robimy dłuższe wystąpienia, 45 minut, półtorej godziny, to wszystkie te aspekty powinny w jakimś odległości czasu się od siebie znaleźć. Jeśli robimy natomiast takie krótkie, to można dać takie procentowość, zaktywizowanie publiczności, która bardzo dobrze wpływa na innych i granie czasami na przykład ciszą bądź swoim wyglądem, zachowaniem i sobą. Dziękuję bardzo.